Sponsorem kanału jest X T B, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.
A naprzeciw Pawła Jóźwiaka stanie, panie i panowie, Marcin El Testosteron Najman! Drodzy Państwo, ten pojedynek odbędzie się podczas gali WOTORE, którą będziecie mogli zobaczyć już dwudziestego pierwszego października. Zapraszamy do face to face, panowie, nie pozabijajcie się. Drodzy Państwo, totalne skupienie. Takiego obrotu spraw nie spodziewał się nikt. Paweł Jóźwiak kontra Marcin Najman. Panowie, widzę, że tutaj emocje sięgają zenitu. Marcin, co powiesz Pawłowi?
Jest u siebie, kurwa, i nie będzie tak kozaczył. Zobaczysz za tydzień.
Ty zacząłeś, ty, ty zacząłeś, dobra, zobaczymy w oktagonie, dobra? Zostaw coś na piątek.
Drodzy Państwo, emocje sięgają zenitu już niebawem podczas gali WOTORE. Zmierzą się ze sobą Paweł Jóźwiak oraz Marcin El Testosteron Najman.
Zapraszam wszystkich do wykupu pay-per-view. Będzie gruba walka.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose X T B.
Dlatego warto wybrać X T B.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz X T B i inwestuj w ponad pięć i pół tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy kropka P L. Jesteśmy bezpieczni.